Witam. Chciałem przedstawić Państwu przyczepę PRONAR, model T683. Wersja przyczepy jest to przyczepa tandem. Przyczepa o ładowności około 14 ton. Mówię około, ponieważ masa własna może ulec zmianie, kwestia kompletacji maszyny. Ta przyczepa na przykład wyposażona jest w boki 80 plus 80. Górna zabudowa 80 cm jest zabudową opcjonalną. Wyposażona jest również w plandekę zwijaną i przedni pomost. Przedni pomost ułatwia nam sprawdzenie, wzięcie próby ziarna, zwinięcie chociażby tej ogromnej plandeki. Marki PRONAR chyba w Polsce nie trzeba nikomu przedstawiać. Dobrze znana i rozpoznawalna w Polsce, jak i na świecie. Przyczepa wyposażona jest również w przednią podporę hydrauliczną, co ułatwi zapinanie, odpinanie do ciągnika. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.